Jak wstawić na swoją stronę na WordPressie filmik z Facebooka? Przechodzę na Facebooka. Mam tutaj film w takim dużym odtwarzaczu na Facebooku i aby osadzić ten film na stronie na WordPressie, należy pobrać kod osadzenia tego filmiku. Zazwyczaj należy poszukać takiej ikonki trzech kropeczek. W tym przypadku jest ona tutaj z prawej strony, w górnym prawym rogu. Klikam ją i wybieram z menu osadź. Tutaj w tym polu mamy kod osadzenia tego wideo na swojej stronie. Klikam skopiuj kod. Jeśli przykładowo widzimy ten filmik nie w takim dużym odtwarzaczu jak tutaj, tylko na czyjejś tablicy, będzie wyglądało to tak. Mamy post, wideo. Również szukamy ikonki trzech kropeczek. Jest ona tutaj. I tak samo wybieramy osadź. I to jest ten sam kod. Klikam jeszcze raz skopiuj kod. Teraz przechodzę do zaplecza WordPressa. Klikam strony, dodaj nową. Nadaję tytuł stronie. I należy teraz dodać blok HTML. Klikam plusik tutaj dodaj blok, albo z tej strony dodaj blok, lub wpisuję ukośnik HTML, wybieram właśnie ten blok i wklejam ten wcześniej skopiowany kod. Wklej. Następnie klikam opublikuj. Jeszcze raz opublikuj. I wideo zostało osadzone. Teraz zobaczymy, jak to wygląda na żywo na stronie. Klikam zobacz stronę. Jestem już na stronie na WordPressie. Jak widzimy, wideo z Facebooka zostało osadzone. Możemy je odtworzyć bezpośrednio na stronie. Nie musimy przechodzić do Facebooka, aby je obejrzeć. I to tyle. Dzięki za uwagę.